Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witaj na moim kanale. Dzisiaj wyjątkowo z ogrodu, bo to ostatni dzień chyba już ciepła na Islandii. Dzisiaj w ogóle ja wylatuję do Polski na 10 dni. Zrobię jakieś wideo z Polski w międzyczasie. Dzisiaj będę mówić o Bitcoinie i o Ethereum i o tym, co się może wydarzyć potencjalnie na rynkach. Pamiętaj, że nic, o czym będę mówił, to nie jest rekomendacja inwestycyjna, a tylko i wyłącznie moja opinia. Ok, wszyscy widzieliśmy, że Bitcoin tam urósł w lipcu do 25 tysięcy dolarów. No i teraz mamy odreagowanie. Co się zadziało, co się wydarzyło? A więc dane inflacyjne, które weszły, były pozytywne, spowodowały jakieś takie hopium, nie wiem, troszkę dla mnie nieuzasadnione na rynku. <laughs> Zaraz powiem, dlaczego nieuzasadnione. I ceny wszystkich tak tradycyjnych rynków, jak i krypto urosły do góry. Oczywiście też należało się spodziewać tych wzrostów po ogromnych spadkach, które mieliśmy w poprzednich miesiącach. No i co się stało? Była konferencja w Jackson Hole, gdzie szef Fed, Mr. Powell, wygłosił <laughs> krótkie oświadczenie, krótkie przemówienie, na którym powiedział, że pewnie wszyscy już słyszeliście o tym, ale generalnie za wszelką cenę będą starali się walczyć z inflacją, co przekłada się na to, że będą dalej zwiększane stopy procentowe. Generalnie Fed ma takie założenie gdzieś od dawien dawna, żeby utrzymać w swojej polityce monetarnej, żeby utrzymać bezrobocie poniżej 4%, natomiast inflację poniżej 2%, czy wręcz w okolicach 2% nawet, bo za niska inflacja też nie jest dobra. Na dzień dzisiejszy ta inflacja jest w okolicach 9% w Stanach Zjednoczonych, natomiast zatrudnienie, bezrobocie jest to 3,7%. Teraz w ostatnim piątek były bodajże dane o bezrobociu. W związku z tym jakby to 3,7 to jest super, super sytuacja i Fed będzie raczej dalej kontynuował to, co obiecał, czyli za wszelką cenę walczył z inflacją. Dla rynków jest to negatywna informacja, bo droższy pieniądz powoduje odpływ gotówki z rynków. No i jak zachowa się Bitcoin w tym momencie? No nie wiadomo, prawdopodobnie będzie dalej skorelowany z tradycyjnymi rynkami, chociaż wydaje mi się, i co pokazał właśnie ten ostatni dump, że ta korelacja już jest jakby mniejsza, bo porównując procentowo spadki, jakie odbyły się na SP500 czy Nasdaqu ze spadkami na krypto, to teraz ten spadek, który miał miejsce w ostatnich tygodniach był bardzo mały. Krypto dużo łagodniej zareagowało niż rynek SP500. Także być może wynika to z tego, że część tych instytucji już odeszła z rynku, albo po prostu pierwsze spadki były tak ogromne, ponieważ dodatkowo nałożyło się na to upadek Luny, czy upadek Three Arrow Capital, gdzie tam były likwidacje pozycji, sprzedawanie po markecie, czy sytuacja z Celsjuszem. Sporo, sporo tego złego się wydarzyło też, <laughs> dzięki też DeFi, nie? To jest taka obosieczna broń, granie na dźwigni. I jak ja widzę w ogóle scenariusz na koniec roku? Wydaje mi się i sierpień, nie, przepraszam, september, czyli wrzesień. Wydaje mi się, że do tej pory jakby wydawało mi się, ponieważ wybory są w tym roku w Stanach Zjednoczonych, wydawało mi się, że przed wyborami Fed zrobi wszystko, żeby rynek był zielony i jako wszystko miałem na myśli dodruk gotówki. Ale wydaje mi się, że to byłby ogromny strzał w stopę, który być może spowodowałby wzrost czy zazielenienie się tego rynku na krótki okres czasu. Ale w dłuższym jakby spojrzeniu, czy terminie, to spowodowało katastrofę po prostu ekonomiczną i gospodarczą. Tak naprawdę nie ma miejsca za bardzo na to, żeby dodatkowo dodrukowywać jeszcze więcej pieniędzy, bo te pieniądze cały czas są dodrukowywane. I szczególnie właśnie w świetle tej wypowiedzi Powella, wydaje mi się, że bardziej prawdopodobny jest inny scenariusz, a mianowicie wydaje mi się, że Fed teraz będzie nas straszył. To znaczy nie tylko straszył, on jakby obiecując już, że będą mieli bardzo restrykcyjną politykę, jeżeli chodzi o obniżanie tej inflacji, czyli będą podnosili stopy procentowe grubo. Wydaje mi się, że czeka nas teraz trochę czerwieni na rynku. Nie wiem, czy na krypto też, ale pewnie też. Niestety. Wydaje mi się, że będzie to wyglądało w ten sposób. Koło 20 teraz września będzie ogłoszenie kolejnych stóp procentowych i będzie to podniesienie stóp procentowych. I kolejna narracja, w której, bo musicie pamiętać, że te wystąpienia to też jest jakby część polityki monetarnej. To nie jest tylko akcje, ale <laughs> czasami to słowo wypowiedziane przez szefa Fedu ma większą jakby moc sprawczą niż faktyczna akcja podniesienia stopy procentowej. Często jest tak, że to wszystko już jest zdyskontowane w momencie, kiedy wchodzi, szczególnie jeżeli na przykład oni powiedzą, hej, słuchajcie, podnosimy stopy procentowe o 0,75 punktów bazowych, To w momencie podniesienia taka informacja już jakby nie powoduje żadnego ruchu, bo często po ogłoszeniu jest ten ruch na rynku. Także wydaje mi się, że teraz będzie podniesienie tych stóp procentowych, kolejne, które być może nie wywoła jakichś katastrofalnych wzrostów, ale nie spowoduje raczej, znaczy spadków, przepraszam, nie wywoła, ale nie spowoduje raczej wzrostów jeszcze. Podczas konferencji prasowej będzie kolejne straszenie i oczekiwanie na wyniki. Pod koniec miesiąca będą kolejne wyniki inflacyjne. Wydaje mi się, że założeniem teraz, jakie oni chcą mieć zielony rynek przed wyborami, ale nie chcą dodrukować dodatkowych pieniędzy, żeby go zniszczyć, więc nas nastraszą teraz, ten rynek będzie szedł bokiem, czy bokiem w dół lekko, po czym w październiku dostaniemy informację o tym, że słuchajcie, inflacja faktycznie się zmniejsza, bo już mamy wyniki z 2 miesięcy. Nasza polityka przyniosła świetne rezultaty. Generalnie w momencie przed wyborami, tuż przed wyborami będzie taka narracja, że nasza polityka przynosi świetne rezultaty. Wszyscy ludzie się boją teraz inflacji, więc widzicie, że walczymy z inflacją, udało nam się zmniejszyć ją o x procent i w związku z tym nie będziemy już jakby bardziej restrykcyjnie podchodzić do tej sytuacji, tylko kontynuować obecną politykę, bo i to wydaje mi się, że będzie już wystarczająca informacja, żeby spowodować trochę wzrost na rynku, nie? Że nagle hej, okej, to już wiemy, co się dzieje, gorzej już nie będzie, bo nam właśnie to obiecali i mogą się pojawić wzrosty. No i wtedy krypto też może urosnąć. Jeżeli chodzi o krypto w ogóle, wszyscy wiemy, że już jesteśmy w trakcie jakby merge'a. Ten cały merge będzie dopiero w przyszłym tygodniu. Natomiast już dzisiaj wchodzi pierwszy update związany z tym merge'em. I tutaj to też jest takie trochę polityczne wydarzenie, bo jest bardzo dużo protokołów czy blockchainów nawet, w których interesie jest to, żeby Ethereum się nie udało. Więc możemy się spodziewać, że będzie taki trochę roller coaster emocjonalny na rynku. Jeżeli coś tam gdzieś się obsunie, jakieś będą opóźnienia, czy nie wiadomo co. Mogą się nawet pojawiać różnego rodzaju plotki tylko po to, żeby osłabić siłę tego Ethereum. No, mamy takich graczy jak Cardano czy Atom, Solana, które to są jakby osobne blockchainy, każdy z nich ma swój własny ekosystem i one nie są bezpośrednio związane z Ethereum. Mało tego, one chciałyby przejąć tu dużą część użytkowników od Ethereum, także stamtąd mogą gdzieś, my oczywiście nie będziemy wiedzieć, kto podsyca takie informacje, ale stamtąd mogą być jakieś fałszywe informacje, czy rozjątrzanie jakby mało istotnych problemów, sprawianie, żeby wyglądały na większe. No bardzo, bardzo to będzie ciekawy moment. Ja myślę, że w momencie merge'a będzie dump, bo sporo osób gra na ten airdrop, bo jak wiemy, będzie to fork Ethereum, także i tutaj też jest jakby kolejna grupa, w której interesie jest, żeby ten merge nie wyszedł, a właśnie to są minerzy, czyli ci ludzie, którzy są za tym, żeby został proof of work na Ethereum. I ta grupa jakby będzie siała zamęt. Jeżeli coś, załóżmy, że mamy już ten fork, przyszedł merge i jest zrobiony snapshot, wydaje mi się, że w tym momencie będzie dump, bo dużo osób czeka, gra generalnie pod merge, żeby jest, jak ktoś już z Was jest dłużej na rynku, czy szczególnie na krypto, to coś takiego jak sell the news to jest po prostu standard, nie? Czyli jak wszyscy na coś czekają, cena rośnie, jest podniecenie wokół tego, w momencie jak się to już zadzieje, to nagle spada cena. Ja myślę, że taki spadek ceny będzie na Ethereum po merge'u. Natomiast do samego momentu możemy jeszcze urosnąć, wcale nie jest to wykluczone. Dużo osób sprzeda, bo trzyma Ethereum, czy wręcz dokupuje teraz Ethereum tylko i wyłącznie po to, żeby dostać jakby ten drugi token Ethereum Proof of Work. Także to tak samo jak było z Bitcoin Cash, czy z innymi forkami Bitcoina. Każda osoba, która miała Bitcoina w tym momencie, w momencie snapshota czy w momencie podzielenia się tych dwóch blockchainów, dostawała też ten drugi token. No i taka sama sytuacja będzie miała miejsce dzisiaj. Jak to rozegrać najbezpieczniej? No najbezpieczniej oczywiście jest trzymać tokeny na prywatnym portfelu, z tym, że wtedy nie będziemy mogli szybko zareagować. Czy to jest istotne, żeby szybko reagować, to też nie wiem. Ja trzymam swoje środki na prywatnym portfelu i pewnie po jakimś czasie tam gdzieś w którymś momencie sprzedam te etery poforkowe, że tak powiem. Natomiast jeżeli ktoś chce grać pod to, to też jest dobra opcja i być może, ja też się sam zastanawiam, czy częścią środków tak nie zrobić, żeby wpłacić te środki na giełdę, czyli ten ether na giełdę, która obsługuje, będzie supportować ten Proof of Work token, czyli wylistuje go. Wydaje mi się, że wszystkie giełdy go większe wylistują, bo będzie koło tego bardzo duży wolumen. I tu może być roller coaster. Jeżeli przypominacie sobie sytuację z 2018 roku, kiedy Craig Wright <laughs> claimował, znaczy mówił wszystkim, że on jest Satoshi i właśnie sforkował Bitcoina, Bitcoin Cash. Bitcoin Cash z Bitcoina Cash wyszedł twór pod tytułem Bitcoin Satoshi Vision. Nie? I handel, tam się działy niesamowite <laughs> rzeczy. Ruchy takie po 100% góra-dół były. Chyba kilka razy się wydarzyło, że najpierw jakaś informacja, Bitcoin Cash poszedł strasznie do góry, potem to wszystko poleciało. Handlowanie tych dwóch asetów jeden do drugiego powodowało niesamowite, niesamowite ruchy na cenowe właśnie. I tutaj może się wydarzyć podobna sytuacja, że jeżeli nie daj Boże coś się wydarzy, znaczy nie daj Boże, no mogą się zdarzyć po prostu takie sytuacje, że będą jakieś opóźnienia, że będą jakieś błędy. To ta grupa Proof of Work <laughs> razem z tymi wszystkimi innymi, w których interesie jest to, żeby się ten fork Ethera nie udał, będzie niesamowicie grać na emocjach użytkowników. I tu mogą być niesamowite ruchy pomiędzy właśnie obecnym Ethereum, czy Ethereum i tym Ethereum Proof of Work, które będzie, bo dzisiejsze Ethereum przechodzi na Proof of Stake i nie zmieni się jego nazwa. Natomiast to Ethereum Proof of Work, bo dziś jesteśmy w Proof of Work, zostanie jako jakby to drugie Ethereum, słabsze, tak jakby podobna sytuacja miała miejsce z Ethereum Classic, nie? Czyli my jesteśmy, my, bo ja jestem za tym, uważam, że przejście na Proof of Stake jest dobrym wyborem, czyli my wszyscy zostajemy na Proof of Stake i jakby ewoluujemy, natomiast te osoby, które zostaną z Proof of Work, to będzie jakby takie stare Ethereum i tam mogą być niesamowite ruchy cenowe i to może być warto po prostu potradować. Nie? Będzie to mega ryzykowne, ale generalnie ja się spodziewam sporych emocji w kolejnych tygodniach, szczególnie właśnie tutaj związanych z sytuacją Ethereum. Ja w przyszłym tygodniu jeszcze taka informacja na koniec. Ja w przyszłym miesiącu, 1 października, będę w UK na Crypto Evencie UK. Będę tam jednym z prelegentów, będę mówić trochę o swoich doświadczeniach z krypto, dzielić się swoją wiedzą o tym, jak ja zrobiłem pieniądze na rynku i jak planuję zarobić na kolejnej hossie. Jeżeli jesteś z UK, czy chcesz to mnie tam zobaczyć osobiście, to cryptoevent.uk. Zapraszam serdecznie. Tyle na dzisiaj.
Jeżeli o czymś zapomniałem, to napisz w komentarzu. Jeżeli interesuje Cię jakiś temat, o którym chciałbyś, żebym nagrał film, też napisz w komentarzu. Dziękuję bardzo. Daj łapkę w górę. Pozdrawiam. Daj suba. <laughs> Do widzenia. Cześć.